Kogo ty najlepiej obserwować? Jest jakiś taki wybitny piłkarz?
Sołtys jednej kolonii.
Ale mi chodzi na boisku. Jest jakiś taki wybitny ktoś?
A wybitny to mamy tutaj Sałek jest.
A tu ze trzech jest tak.
Które numery mają?
Sałek, Iwanowski obrońca, taki wielki taki.
I najwyższy obrońca, ten chyba jeden z najlepszych.
Okej, to będziemy obserwować. Napastników jakiś strzelec jest dobry?
Strzelec?
Tak.
To Sałek najlepszy był, a teraz to nie wiem.
Zawsze pamiętamy o takich wydarzeniach. Setny mecz, setna bramka. Najczęściej to się zdarza Sebastianowi Sałkowi. W klasie się nastrzelał. Chcieliśmy mu kapitanowi Królewskich złożyć podziękowanie za setny mecz. Setny mecz, z tego co wiem, setna bramka już była. Sebastian, wielkie dzięki od zarządu. I nie tylko za setny mecz, ale za wspieranie klubu.
Grażynko, dzień dobry.
Chciałbym jeszcze przedstawić spikera Królewskich. To będzie jego debiut.
Tu nie jest tak hop siup. Nie wszyscy dają.
No, my już gola jednego daliśmy, żeby było bliżej.
Tak? Dobrze.
Zamieszaj tak, możesz siebie wracać. Niech Konrad czyta, żeby było sprawiedliwie, komisja 169!
A jaka telewizja? Typowy kibic Aklasy. Typowy kibic Aklasy, o kurde. Dobra. On będzie całą połowę tutaj, czy...
Brawo, brawo!
Na to, nie?
Dzisiejszy mecz jest nagrywany przez telewizję TKA TV, będzie do obejrzenia na YouTubie. Tą telewizję też można znaleźć na Facebooku pod Typowy Kibic Aklasy. Gorąco zapraszamy do subskrypcji kanału.
O proszę.
Kowal, Błażej!
Okej. Bo jak nie będziesz uważał, no to się uderzymy niedługo.
Strzelcem kolejnej bramki Szymon Iwanowski!
No medali od dawna, nie? O,
Brawo!
11.
Przepięknym uderzeniem! Linos niezawodny El Pistolero! Gol, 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 gol!
Że byliście chyba 3 sezony w B-klasie po założeniu klubu i awans. Potem 3 sezony w A-klasie.
Tak, tak.
Awans prawdopodobnie będzie i jest plany takie jakieś bardziej ambitne, czy też 3 sezony w okręgówce i dopiero?
To znaczy się, no przede wszystkim to podchodzimy do tego racjonalnie, bo Niestety, ale jesteśmy ograniczeni w jakimś stopniu finansowo, a okręgówka też rządzi się swoimi prawami. Jeżeli chodzi o cel sportowy, to taki sobie założyliśmy, żeby awansować, ale aż tak daleko w przyszłość nie wybiegam. Jeżeli awansujemy, no to wtedy będę starał się drużynę wzmocnić, bo wiadomo, że to się wiąże z jakimiś finansami, no bo tutaj na poziomie okręgówki już naprawdę wchodzą spore pieniądze w grę, także no będę o tym myślał, jeżeli się uda zrobić awans, a na pewno taki cel jest.
W pierwszym meczu było 1-1, a dzisiaj 11 czy 12?
1-1, 1-1, 12, 12, to znaczy tak, no w pierwszym meczu przede wszystkim, no tak na dobrą sprawę to drużyna ze Świerży jeden punkt zdobyła i przez całą rundę akurat z nami, z liderem tabeli.
Bo co się stało? Bo nie... No właśnie.
Na pewno też miało na to wpływ to, że no pojechałem też ograniczony kadrowo, bo to był okres wakacyjny, kilku zawodników miałem, dwóch bodajże kontuzjowanych, ten chłopak co dzisiaj 6 bramek strzelił, leczył kontuzję i praktycznie pojechałem bez trzech podstawowych obrońców. Także względy myślę, że kadrowe miały na to wpływ, bo mniej stracę.
36-7 było, czyli 7 zostaje.
Tak, przed rundą 7 zostaje, 58, no.
Dzisiaj będzie 58 już. To jest naprawdę...
No tutaj jeżeli chodzi o naszą grę, to myślę, że te wyniki, które były w pierwszej rundzie, to jest zasługa tego, że pracowaliśmy troszeczkę nad grą defensywną i to udało się poprawić, bo w poprzednich sezonach były mecze, że strzeliliśmy 2 czy 3, ale potrafiliśmy też 3-4 stracić i te punkty traciliśmy, a teraz były mecze, że wygraliśmy 1-0 i ta jednak konsekwentna gra w defensywie przyniosła nam dużo punktów i z tego się cieszę, bo no, jakby nie było, no drużynę buduje się od tyłu, a tutaj jeden mój stoper i drugi Szymon i Piotrek są naprawdę na wysokim poziomie, także myślę, że to jest duży plus i klucz do tych zwycięstw. No, gra przede wszystkim defensywna.
Nie znalazłem informacji o strzelcach w ogóle na stronie. Może tak jakoś z pamięci, kto ma najwięcej bramek, bo tak
No po tym meczu już będzie miał Sebastian Sałek, a przed tą rundą miał Michał Czerski. Generalnie cieszy mnie to, że też te strzelone bramki rozkładają się na kilku zawodników, bo nawet jak przypomnę sobie ten sezon jeden czy drugi B klasy, czy nawet ten A klasy, to byliśmy uzależnieni od jednego zawodnika, od Sebastiana Sałka, no, który notabene dzisiaj strzelił 6 bramek, ale generalnie w tym sezonie te bramki rozkładają się na 5-6 zawodników. Tam Michał miał bodajże 8, następny miał 7, 3 zawodników po 6 bramek, także ten ciężar już nie spoczywa na jednym zawodniku, tylko już odpowiedzialność za strzelanie bramek bierze większość chłopaków. To też jest ten plus.
fajne to tak się rozkłada na drużynę i to dzisiaj było widać, jak oni szukali siebie w sytuacji, gdzie naprawdę mogli sobie bramkę.
Tak. Gdzie mogli strzelać, a szukali jeszcze gdzieś tam kolegów. No ale dziękuję bardzo.
Gratuluję dzisiaj. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję.